Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj takie dosyć szybkie ciasto. No, ciasto, deser budyniowe. Potrzebne nam będą blaszka, garnek dosyć wielki, tam mam już postawiony na kuchence, miska, trzepaczka, czekolada to już do polania, herbatniki, budyń i mleko. Tak więc, że to takie małe, małe składniki, ale fajne, fajne takie budyniowe ciasto z herbatnikami polane czekoladą. Tak więc wykładamy blaszkę herbatnikami. Kochani, blaszka wyłożona herbatnikami. Ja mam chyba tutaj 19. Do garnka wlewam mleko litr, no i co jeszcze? I z 1,5 litra, tak gdzieś mniej więcej. A do tego naczynia, tutaj do miski, żeby sobie ten budyń roztrzepać, zostawię te pół litra. I mam 5 budyni, ja akurat mam co? Śmietankowe. Ale mogą być różne śmietankowe, waniliowe czy czekoladowe, bananowe, obojętnie jakie budynie mamy. Tak więc zabieramy się do zrobienia następnej. No, oczywiście do budyniu dodajemy cukier lub bez. Niektórzy wtedy krzyczą, jak ktoś powie cukier, to już jest halo, ale ja dodaję cukier i no budyń z cukrem jemy. Tak więc zaczynamy rozmieszać. Teraz będziemy mieszać budyń z mlekiem do rozpuszczenia się. Zobaczcie kochani, ja akurat miałam budyń z cukrem, tak więc, że cukier już w budyniu tam się znajduje. Mieszamy budyń, aż się rozpuści z tym mlekiem. Ja za chwilę jeszcze będę robiła ciasto to bananowe, które już jest na moim kanale, tak więc, że możecie się do tego ciasta cofnąć i sobie zobaczyć, jak wykonuje się też proste ciasto z bananami. Dosyć tego mieszania. No oczywiście zobaczcie, troszkę się zajęłam czym innym, to już mleko jest gotowe i wlewamy teraz budyń. I mieszamy, mieszamy, aż... Ojej, a tutaj ten drogocenny cukier został. I mieszamy, mieszamy, aż wiadomo, zrobi się budyń.
który będziemy mogli wylać na nasze herbatniczki. Budyń trzeba mieszać, żeby się grudki nie porobiły. Non stop. Aż będzie cały i oczywiście zmniejszamy gaz. Nie mamy go na pełnym gazie, bo nie wyrobimy z mieszaniem. Zobaczcie, jaki fajny, gęsty się zrobił. Każdy chyba wie, jak się budyń gotuje. O, kamera mi paruje. Muszę troszkę dalej. Zaraz będę wylewać na blaszkę. Mam garnek tutaj taki podwójne dno jakby ma, grubszy taki jest, z dnem. No i fajny on jest, bo mi nie przypala tego, na przykład budyniu albo innych, czy tam gulaszu jak robię, czy innych właśnie dań. Nie przypala mi. Można nawet nieraz odstawić, zapomnieć, jak to się mówi. Człowiek zapomni i przychodzi, a tu o, coś przypalone, a on właśnie tego mi nie zrobi. Tak więc wylewamy nasz budyń na herbatniczki. O, zobaczcie, jak się fajnie rozlewa. O, żeby nie spadła. I wykładamy herbatnikami na ten ciepły budyń, żeby to, o, to ma się razem wszystko. Kurczę. Nie będzie mi pasować. Więc będę musiała robić chyba inaczej. I tak przykryty budyń herbatnikami odstawiamy w chłodne miejsce. Ja akurat zaniosę do komórki, wystygnie, a później poleję to czekoladą. A czekoladę zrobię z normalnej czekolady mlecznej. Dodam do tego mleko i w garnku będę ją topiła. Zrobię polewę, wyleję. Na wierzch można posypać wiórkami i płatkami. Tak więc, że szybkie ciasto. Taki deserek szybki. Budyń ostygł, blacha zimna, przechowywana była w komórce. Tutaj mam już dwie kostki czekolady i dodałam do tego 3 łyżki mleka. Dlatego, że mam jedną rękę zajętą. Pokażę Wam później, jak już mam rozlane czekoladę na blaszce. Kochani, ja nic nie dolewałam więcej mleka. Wystarczyło mi te 3 łyżki i te 3 łyżki mleka i te dwie czekolady. Zaraz to tutaj sobie rozprowadzę Troszeczkę Wam tylko pokażę, później to wszystko zaraz wyłączę kamerkę i dokończę. I oto wyszedł tak. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw subika, łapkę w górę, komentarz. To jest bardzo miłe, gdy ktoś kogoś takim czymś zaskoczy. Dziękuję bardzo Wam serdecznie za to, że jesteście ze mną. Również za wszystkie subiki, komentarze, łapki w górę, łapki w dół. Na razie, do następnego filmiku. Kochani. Pada śnieg, puszysty śnieg. Mamo, spójrz na na, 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 na. Pa!